Czasami modlimy się i zastanawiamy, czy Bóg nas usłyszał. W dzisiejszym filmie podzielimy się czterema wyraźnymi znakami, że Twoje modlitwy zostały wysłuchane i że Bóg już przygotowuje odpowiedź na Twoje potrzeby. Pierwszym dowodem na to, że Bóg usłyszał Twoją modlitwę, jest pokój, który odczuwasz w sercu. Czasami, nawet gdy sytuacja wokół się nie zmienia, czujemy niezwykły spokój i zaufanie, że Bóg działa. To pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Drugim znakiem jest to, że zaczynasz dostrzegać zmiany w okolicznościach. Mogą to być małe rzeczy, takie jak nowe możliwości, ludzie, którzy pojawiają się, aby pomóc, lub zmiany w sytuacji, która wydawała się beznadziejna. Bóg działa często w subtelny sposób. Te cztery znaki to tylko niektóre ze sposobów, w jakie Bóg pokazuje, że wysłuchał naszych modlitw. Pamiętaj, że Boże odpowiedzi często przychodzą w Jego czasie i w Jego sposób, ale zawsze są dla naszego dobra. Ufaj Mu, a On wskaże ci drogę.